Witam. Wielu starszych, wiele starszych osób na pewno kojarzy tą osobę i z pewnością nieraz powtarzały, że kogoś takiego już nie będzie. No, takiego samego nie, ale podobnego do niego. Otóż w moim przekonaniu taka osoba istnieje. Jest nią Piotr Górecki, który też buduje różne rzeczy, na przykład ogniwa, czy tam baterie, jak kto woli. I zachęcam do obejrzenia ostatniego filmu Piotra Góreckiego, w którym buduje ogniwo, ogniwa
Witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu o jeden volt.
z takich rzeczy, które macie w domu, że tak powiem, pod ręką. No, co sobie obejrzycie, naprawdę warto, ciekawa rzecz, pouczająca. Sam kiedyś miałem taki pomysł, żeby zbudować ogniwo z cytryny, ale jakoś nigdy tego nie zrealizowałem. No a ten pan ma dużo zaparcia, samozaparcia i robi takie rzeczy. Zachęcam też do eksperymentowania i podzielenia się tymi eksperymentami, wynikami tych eksperymentów na YouTubie. Do usłyszenia i miłego weekendu.